Siemanko, Intruder z tej strony, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj chciałem przedstawić Wam karabin, który już pojawiał się w moich filmach. Jest to CZ 457 Lux, czyli następczyni słynnej i bardzo chwalonej CZ 455. Wsparcie zapewniają sejfy.pl. Zacznijmy od tego, jak karabin wygląda. Jest piękny. Jest to ciemna, taka niemal hebanowa, ciemnobrązowa osada z orzecha włoskiego, lakierowana w wersji Lux. W wersji premium jest olejowana. Natomiast tutaj ten lakier wygląda bardzo, bardzo dobrze. Dzięki temu, że ten karabin, to ten brąz jest ciemniejszy niż w 455, karabin nabiera takiego bardziej dystyngowanego charakteru. Osada jest bardzo, bardzo miła w dotyku. Tutaj są, w miejscach chwytów są podobno laserowo wycinane żłobienia, takie ładne kształty. Do tej pięknej ciemnobrązowej osady dodana jest bardzo, bardzo ładna, dużo ładniejsza moim zdaniem niż w 455 oksyda. Oksyda jest czarna, taka półmatowa. Wygląda to bardzo po prostu elegancko. Patrząc na 457 mamy wrażenie, jakbyśmy trzymali naprawdę jakiś porządny, drogi sztucer myśliwski. Kolejną zmianą na bardzo duży plus jest to, w jaki sposób wykonany jest zamek, bo zamek względem 455 ma mniejszy ruch, czyli tylko o 60 stopni. W sytuacji, gdybyśmy mieli tutaj jakiś większy montaż, większą lunetę, cokolwiek, zamek bez problemu nam się tutaj porusza i o nic nie zahacza. To jest też powód, dla którego kupiłem 457, mimo iż miałem dobrą ofertę na 455. Natomiast mówiąc szczerze, od pana Marcina ze sklepu garant.com.pl dostałem dobrą ofertę na nią, więc grzechem byłoby jej nie kupić. Zamek chodzi bardzo lekko. Jedynym problemem, może nie problemem, ale utrudnieniem w pracy tego zamka, tym bardziej jeżeli jest poprawnie wyczyszczony i naoliwiony, jest amunicja, tak jak mówiłem w filmie o teście amunicji, jest amunicja Hornady Varmint Express, gdzie Przy załadowaniu naboju te ostatnie 3 mm trzeba zamek dopchnąć i z większą stanowczością go zareglować. Kolejną zmianą względem wersji 455 jest to, że mamy możliwość szybkiego i dużo łatwiejszego zwolnienia zamka, czyli naciskamy tutaj przycisk i zamek wychodzi. Zwolnienie zamka następuje tylko dzięki naciśnięciu takiego małego, prostego przycisku. Bardzo fajne, wygodne rozwiązanie i wiem, że dużo bardziej przyjazne użytkownikowi niż w 455. Kolejnym plusem względem 455 jest bardzo fajnie rozwiązana regulacja spustu, bo możemy spust oczywiście regulować na opór w skali, nie pamiętam jakiej, wypiszę ją poniżej. Możemy regulować, ile drogi przed zwolnieniem iglicy pokona spust i możemy regulować, ile drogi po zwolnieniu iglicy spust ma możliwość ruchu. To jest bardzo fajne rozwiązanie, dlatego że jesteśmy w stanie zrobić sobie bardzo, bardzo krótki spust. Tutaj natomiast trzeba bardzo uważać z tego względu, że jeżeli przesadzimy troszkę z tą regulacją, to może być tak, że w momencie domykania zamka już tu na ostatnim etapie iglica zostanie zwolniona. Czyli trzeba to zrobić na sucho w domu, na spokojnie, oczywiście na rozładowanej broni, tak żeby przypadkiem nie zdarzyło się jakieś nieszczęście i niekontrolowany wystrzał. Drogę możemy regulować tutaj bezpośrednio dostając się do jednej śrubki kluczem ampulowym, takim malutkim, który akurat miałem przy pistolecie. Do karabinka nie został dodany. To jest średnica 1,5 mm, czy jakoś tak. Nieważne. Przy pistolecie ten klucz miałem. Natomiast, żeby regulować opór spustu i drogę, jaką pokonuje przed zwolnieniem iglicy i po, no niestety musimy wyjąć już karabin z oksydy, co wykonuje się tutaj tymi dwiema śrubami. Nie robiłem tego dlatego, że nie mam odpowiedniego klucza, ponieważ osada jest bardzo ładna i nie chciałbym jej uszkodzić, to no dobrze by było mieć tutaj jednak klucz czy śrubokręt dynamometryczny, tak żeby przy dokręcaniu tego no nie uszkodzić osady, która jest wyjątkowo ładna. Standardowo oczywiście mamy magazynek plastikowy, pięcionabojowy, natomiast nie ma problemu, żeby dokupić magazynek metalowy i magazynki 10-nabojowe, bo z tego co wiem od 455 również pasują tutaj magazynki. To, co dodatkowo zmieniło się w konstrukcji karabinu względem 455, to jest lżejsza, jednak szybsza iglica.
Myślę, że to może przełożyć się na to, i w jaki sposób jest odpalana amunicja, czyli czy są problemy z tym, czy nie. Ten karabin ma w tej chwili przebiegu około 1000 sztuk. Nigdy nie miał żadnego problemu na żadnej amunicji. Taniej, droższej, w wilgoci, w mrozie, wtedy kiedy robiłem dla Was test amunicji, nie było tutaj żadnego problemu. Teraz może dlaczego kupiłem wersję Lux, a nie Varmint czy MTR i tym podobne. Ano dlatego, że chciałem mieć karabinek, który już w standardzie posiada mechaniczne przyrządy celownicze. Przyrządy mechaniczne sprawdzają się bardzo fajnie. Zanim założyłem lunetę, na samym początku oddałem kilka strzałów wieczorem, przy dość słabym świetle, dużej wilgotności i powiem Wam, że tym bardziej biorąc pod uwagę amunicję, z której strzelałem, mimo iż nie trafiłem w dziesiątkę, skupienie było naprawdę bardzo przyzwoite. Jak na pierwsze strzelanie z tego karabinu byłem z tego bardzo zadowolony, natomiast od razu przystąpiłem do założenia lunety. Można zapytać, skoro i tak założyłeś lunetę, to dlaczego nie kupiłeś Varminta czy czegoś innego? No dlatego, że chciałbym, żeby młody intruder również potrenował sobie więcej strzelanie i zaczął strzelać na przyrządy, a nie na lunetę. Czyli wiecie, tak tradycyjnie powiedziałbym. Natomiast młody strzelał z tego karabinu, chciał puścić 5 kulek i tak się zakochał, że potem było pytanie: tato, dlaczego wziąłeś tak mało amunicji? Karabin daje kupę frajdy ze strzelania, jak <laughs> chyba każda broń. Natomiast to jest ważne, oczywiście tutaj to strzelanie jest tańsze, możemy się pobawić w tanie snajperstwo. Dodam jeszcze to, czego tutaj nie było widać, że na końcu lufy mamy gwint, na który możemy nakręcić czy to tłumik, czy kompensator. Niestety w Polsce nie możemy zakładać tłumików, szkoda. Natomiast można tutaj założyć kompensator. Szczerze mówiąc, nie wiem po co, dlatego że no to jest 22, więc ona nie kopie. No wiecie, tak dla wizualnego podbajerowania karabinka można ten kompensator założyć. Tutaj jeszcze wrócę do rzeczy, o której zapomniałem powiedzieć, to jest bezpiecznik. Ten bezpiecznik został przekonstruowany na prośbę wielu strzelców, wielu amerykańskich strzelców. Do tyłu mamy zabezpieczone i do przodu Red is dead, czyli takie powiedzenie amerykańskie, żeby początkujący strzelcy szybko nauczyli się, czy jeżeli widzę czerwone, to jest dobrze, czy jest źle, więc red is dead, czyli wtedy broń jest odbezpieczona. I tutaj w tym modelu fajne jest to, że a propos red is dead mamy wskaźnik napięcia iglicy. Może pokażę to z tej strony.
Więc jeżeli mamy dwie czerwone kropki, widzimy i tu, i tu, to znaczy, że broń jest załadowana, iglica jest, znaczy jest odbezpieczona, iglica jest napięta i trzeba bardzo uważać. Gdybyśmy postanowili zmienić kaliber, czyli na przykład na 1,77 albo 22 WMR, to możemy zmienić lufę z komorą. Reszta pozostaje taka sama, zmieniamy lufę z komorą i wtedy mamy inny kaliber karabinka. Oczywiście lufa jest wolno pływająca, więc tutaj osada jest mocowana tu i tutaj nie ma żadnych podparć. Jest podobno tutaj jakiś nowy system bedding, obsady, który też jest w jakiś sposób regulowany, natomiast do tego jeszcze nie zaglądałem i nad tym się nie skupiałem, więc tutaj nie będę się wypowiadał. Karabin jest bardzo fajny, bardzo celny, bardzo przyjemnie się z niego strzela. Już na fabrycznym nastawie spustu można osiągać bardzo fajne wyniki. Ja ten spust ciuteńkę skróciłem, nie wiem, może o milimetr. Natomiast to, co jeszcze będę chciał sobie tutaj zmienić w tym spuście, to żeby był jednak lżejszy. Ciekawy jestem, jak on chodzi przy tym minimalnym oporze. Natomiast ten spust zrobię lżejszy tylko dla siebie, dlatego że ucząc młodego człowieka strzelać z tego karabinka, czy może nie ucząc, bo umie, ale doszkalając go, jednak dla bezpieczeństwa chcę, żeby ten spust mimo wszystko dawał jakiś opór taki, żeby coś przypadkiem się nie wydarzyło. Dlaczego kupiłem wersję Lux? Dlatego, że niestety poza Premium i Jaguarem tylko Lux posiada mechaniczne przyrządy celownicze, więc plusem jest to, że ma przyrządy mechaniczne. Bardzo fajnie się z nich strzela. Myślę, że dość precyzyjnie można z nich celować, bo udawało mi się. Natomiast minusem jest to, że wersja Lux, podobnie jak Premium i Gepard, występuje w wersji z kolbą, nazwijmy to według europejskiego trendu myśliwskiego, czyli kolba jest, tu się nieco opuszcza, nie idzie prosto wzdłuż linii lufy, tylko pewnym łukiem schodzi w dół. To jest bardzo ok rozwiązanie w sytuacji, gdy strzelamy siedząc czy kucając. Kolba wchodzi nam tutaj w miejsce, w które powinno. Natomiast ponieważ idzie w dół, to tutaj robi się tak, że mamy bardzo dużo powietrza pod policzkiem. Czyli żeby oprzeć policzek o kolbę, to musimy albo zamontować bakę, albo mocno schylać głowę w dół, I to jest ok w sytuacji, gdy strzelamy z takich nisko położonych przyrządów mechanicznych. Natomiast gdy strzelamy z lunety, która tutaj w tym przypadku jest dość wysoko, no to pod ten policzek dobrze by było, żeby coś tu było. Dlatego kupiłem, powiem Wam, taką bardzo tanią bakę, jak widać przywiązywaną. Dałem za nią chyba 30 zł i powiem Wam, że robi robotę, naprawdę. Szukałem jakichś innych rozwiązań, takich wiecie, bardziej pro. Nie mogłem ich znaleźć w jakimś takim krótkim czasie. Znalazłem to w jakimś sklepie z wyposażeniem ASG kupiłem i powiem Wam, robię robotę. 30 zł. Mam bakę, jest wszystko ok, natomiast gdy potrzebuję, mogę ją zdemontować. Więc bardzo fajne rozwiązanie. Kontynuując w kwestii tej kolby. Dlaczego uważam, że to jest minus? Bo jeżeli siedzimy lub stoimy, kolba wchodzi nam tu, gdzie trzeba. Natomiast w sytuacji, gdy się położymy, czyli mamy inną pozycję, bardziej taką, kolba moim zdaniem schodzi dużo za nisko dla mnie, poniżej tutaj kości obojczyka. Czyli ja lubię mieć kolbę tu, bo jestem przyzwyczajony do kolby z AR-a, ze strzelby, typowych, prostych kolb, bardziej w stylu amerykańskim podobno. Natomiast ta kolba siada mi tu dużo niżej i może to kwestia przyzwyczajenia, może nie, troszkę mniej mi to pasuje. Oczywiście mogłem kupić 457 z kolbą prostą, czyli wersję American albo Royal, ale ponieważ w tej chwili 457 ma troszkę węższą gamę wersji, no to niestety wersja American i wersja Royal są bez przyrządów mechanicznych. Wtedy jeszcze nie wiedziałem, jak duża to jest różnica, bo w sklepie, gdy się do niej przymierzałem, wszystko było cacy, tak jak mówiłem, na stojąco. Natomiast leżąc czuję pewien dyskomfort. Zaczynam się powoli do tego przyzwyczajać, więc w tej chwili to już nie jest taki problem. Natomiast chciałbym tę kolbę mieć wyżej. Więc tutaj baka tak jakby nie rozwiązuje problemu, bo baką tutaj ten indeks policzka mogłem sobie wyrobić, natomiast no, nie ma możliwości zrobienia tak, żeby tutaj górna krawędź kolby była wyżej, czyli bliżej kości obojczyka mi się układała. Teraz najważniejsze, jak się z tego strzela.
Bardzo fajnie, tak jak mówiłem. Natomiast powiem Wam, że karabin jest bardzo celny. Tak jak widzieliście w teście amunicji, na 50 metrach z pozycji średnio ustabilizowanej, bo opartej o plecak w pozycji siedzącej, przepraszam, że tak pokażę, ale 10 strzałów wchodziło mniej więcej na przestrzeń tego paznokcia. Żeby powiedzieć więcej o celności, to powiem Wam, że ostatnio przyjechał do mnie kolega z innej strefy politycznej. Pierwszy raz od jakiegoś czasu strzelając z takiej lekkiej broni i pierwsze 5 strzałów to było jeden w drugi. Pierwsze 5 takich już takich stricte celowanych. Najpierw oddał kilka, żeby się przyzwyczaić do broni, więc karabin, nawet strzelcowi, który ma go pierwszy raz w rękach, jest w stanie zagwarantować naprawdę bardzo fajne wyniki. Czy karabin jest celny? To pytanie, czy ty jesteś celny. Karabin z dobrą amunicją naprawdę jest w stanie robić bardzo fajne grupy, tym bardziej jeżeli się go postawi na dwójnóg, to ta piękna, elegancka dziewczyna naprawdę zamienia się w bardzo celną, może nie bestię, ale bardzo celną zawodniczkę. Więc czy warto kupić 457 Lux? Słuchajcie, no to jest CZ. CZ robi bardzo dobrą broń i w bardzo dobrej cenie, więc moim zdaniem jak najbardziej. Jeżeli lubicie ładną, drewnianą osadę, tym bardziej taką ciemną, lakierowaną, to jak najbardziej moim zdaniem to Wam się spodoba. Już miałem kończyć, natomiast nie chcę tego rozbijać na dwa filmy, bo na pewno będą pytania. No o bace powiedziałem, no baka tania, 30 zł ze sklepu ASG. Jeżeli chodzi o dwójnóg, jest to tania kopia, względnie tania kopia Harrisa. Sprawdza się rewelacyjnie, tym bardziej, że za 170 zł chyba mam wersję, która ma opcję swivel, czyli jak widzicie, to się kołysze. Jeżeli postawię karabin na nierównym podłożu, oczywiście regulowany od wysokości niskiego leżenia do wysokości takiej, na jaką broń miałem opartą na plecaku, a nawet nieco wyżej. Więc jak najbardziej to się sprawdza. Natomiast jeżeli wracałem do tej opcji swivel, jeżeli karabin stoi na nierównym podłożu, to my jesteśmy w stanie przechylić sobie go tak, żeby tu był do pionu, czyli tu stoi nierówno, a my jesteśmy w stanie przechylić sobie karabin do pionu i jak widzicie, jest taka kołyska. Bardzo fajne rozwiązanie.
Natomiast zapytacie mnie o celownik. O celowniku, moi drodzy, opowiem Wam w kolejnym filmie, dlatego że tutaj chciałbym poświęcić na niego nieco uwagi, więc do zobaczenia następnym razem. Zostawcie łapki, zostawcie nóżki, zostawcie pietruszki. Bardzo dziękuję tym, którzy wspierają kanał. Jeżeli film Wam się podobał, to oczywiście zalajkujcie. Do zobaczenia. Dzięki, że byliście. Trzymajcie się. Do zobaczenia.
Zobaczę.
No już masz grupę, ciutkę niżej, ale to zaczęły ci iść do góry w kierunku czarnego, ale celujesz w to samo miejsce cały czas?
Ciut wyżej od środka, ciut. Bo po drugim zauważyłem, że idzie trochę w dół.